Dobra, witam wszystkich na kanale. Dzisiaj, o, proszę bardzo. Chujnia, nie? Chuj wie to to za firma. No ale trzeba wymienić te szklaneczki. Dzisiaj zajmiemy się wymianą szklaneczek. W gruzie. Tu już kilka powsadzałem. Parę. Hmm, dziury. Jeszcze parę muszę wypakować. Bo chujnia była. Ale to zaraz zobaczycie. Tu ten wałek tu taki chujowy jest. Dobra. Chujowy jakiś wytarty. No dobra, no. Może pośmiga jeszcze. Firma jakaś y, angielska podobno. Nie wiem czy dobra, ale tania jest. Dwie dychy za szklaneczkę. To wyszło cztery, pięć stów prawie, kurwa. No ale co zrobić, taniej się nie da. No i dobra, robimy samemu. Pokażę wam tu jak to, jak to wygląda. <clears throat> Tu mamy M pięćdziesiąt bez, bez Janusika, jak to mówią, tak? No, rozebrany. Samemu robię, bo mechanik chciał pięćset za robocizny, to już, no już na takie stare samochody to już jest trochę kasy. A to nie jest stan super idealny i tak dalej, ale dla mnie wystarczy. Dla mnie jest wystarczający. Tu sobie zrobiłem progi, jak widzieliście już fachowo. O, luks maszyna jest. Dobra. Dobra, potrzebne nam będzie babskie piwko. Ostatnio kupiłem sześć, bo gram o Poloneza u Łysego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pewnie dupa, ale to nic. To nie szkodzi, bo mam jeszcze tu parę innych Polonezów. O. Także płaczu nie będzie wielkiego. Dobra. Otworzymy sobie śrubokrętem. Cyk. Zdróweczko. Ah! Jeszcze zimny.
A kurwa. No i co, trzeba by się wziąć za robotę, nie pierdolić, stać, nie? Dobra. Otworzymy sobie paczkę, zobaczyć jak fajnie zapakowane są. Zaraz wam pokażę. O! osiem sztuk. Usmarowany olejem. Także zapakowanie jest spoko, bo się nie gnije to. Zakonserwowane, tłuste. Dobre będzie takie, no. Dobra, otwieramy to. Zobaczymy, co to kurwa jest. Nożyk nawet się znalazł. Najgorsze w tych robotach to szukanie kurwa narzędzi. A tu nawet był pod ręku dzisiaj, nie? Ewenement dzisiaj jest, dobrze idzie. No. Godzinę mamy prawie dwudziestą drugą, także yy, dobra godzina, żeby zacząć ro robotę. <clears throat> No ale cóż, w dzień człowiek nie ma czasu. A kurwa, mocne dwa procent. A. Dobra, o. Ładne pudełeczko, kurwa, jak na bombki choinkowe. Szkoda wyrzucać będzie. No i dobra, bierzemy listwę. Wkładamy resztę. Nawet nie będę wycierał, bo to musi być usmarowane dobrze, żeby było. Dobra, wkładamy te cudeńka. No, cyk. Można by to wsadzić z jedną już nawet. Zobaczę, czy nie będę wypadać. No. Dobra, siedzi wszystko. Idziemy pod machy.
O, i teraz to was załatwi. O, może będzie dobrze. Teraz kurwa, o, wisi jebane. Dobra, dobra, dobra. Jest nieźle, cicho. Patent się sprawdza. Teraz trzeba taśmę wysunąć jakoś, jak się uda. Tędy bym wysunął przodem, kurwa. Przez te kółko, o. Przez te kółeczko. O, i teraz może troszkę to, kurwa. Kurwa. Nie pójdzie. Czemu nie pójdzie? Hej. Coś tu nie przyklejone, do smaru się przykleiło, kurwa. Ja pierdolę.
Dobra, pójdzie bokami. Chuj tam. O, poszło. Trzeba pociągnąć było. A nie się pierdolić. O. Dobra, siedzą szklanki. Nówki sztuki. Jak to tu wygląda? Siedzą na razie. No dobra, jedziemy dalej.
Dobra. Tylko trzeba sobie wyknąć. O. Dobra, druga listwa. Podejmiemy drugą listwę teraz. O. No, która się musi udać w końcu. Zrobimy jeszcze tak. Tak jeszcze odpierdolę. O. Teraz będzie całkiem malina. O, teraz to chuj. Musi być dobrze teraz. Nie ma innej opcji. Cicho, cicho. Cicho, cicho, kurwa. Dawaj, dawaj, dawaj. No. Kurwa, te przewody, te pierdolone. To mnie wkurwia. Gdyby nie to, to by już było po robocie, kurwa. Dobra. Będzie. Jest, kurwa, patent na taśmę się chyba uda. Teraz ją wyjąć. O! Idzie. Idzie, jeszcze ta część tutaj. O! Poszło, dobra. Siedzi. Dobra, tak to miało być. Dobra, zakładamy wałeczki. Tu mamy takie znaki. Do góry mają być. O te kropki. O. W ten sposób. To ma się wbijać w ten sposób, w tym pojeździe. O.
Dobra. Zakładamy drugi wałek, też ma znaki. Trochę w innym miejscu, żeby były in-, no, żeby się nie pierdolnąć w tym. Dobra, w oleju może być, nie przeszkadza. No. Cyk. Mniej więcej na razie na oko, bo inaczej tak się nie da ustawić. No dobra, trzeba przykręcać.
A dwa, to będzie dwa to tu. Jedynka będzie szersza. Taka najszersza będzie. Chyba. Chyba ta, co? Ta, i taka krzywa jest. To będzie to. Trzy teraz. Raz, dwa, trzy. Cztery. Kurwa, dobrze się liczyć nauczyli w szkole. Pięć. Sześć, kurwa. Sześć i siedem, dobra. I ja idę po resztę. Drugiego, po kolei chyba raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, pokładamy na wyśmiały. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siódemka, dobra.
I taka to robota. Tymi samochodami starymi. A zresztą nowe teraz też, kurwa, gówno. W dupę potłuk to jeszcze gorsze chujostwo będzie, kurwa. Księgowi teraz produkty projektują samochody, to chuj, nie samochód będzie. Okej. Okej, man. Teraz nie spierdoli się. O się kurwa spierdoliło. Dobra, cicho. Siedź. Dobrze siedzisz? Siedź. Siedź, nie pierdol. Cyk. Strzałka do góry jest, jest. Jest do góry, mniej więcej. Coś tu kurwa nie pasuje. Teraz pasuje, dobra. Teraz trzeba zdjąć to kółeczko. I trafić. Tu trafić, kurwa. O, na ten znak właśnie. No wyłaź, malutka, wyłaź. Co jest, kurwa, już ci... Już ci tu dobrze? No wychodź, wychodź jeszcze. Chyba gdzieś tu, kurwa. A, tu. Dobra, to będzie chyba tak. Tu jest znak i tu jest strzałka też jest, tak? Tak, to by się tu zgadzało wszystko, dobra. Tu mi napinacz to wyciągnie. Dobra, blaszka siedzi.
W poziomie idą. Chyba już, co?
Bo ja to tak ustawiam, wiecie, na swoją blokadę. W ten sposób patrzę, czy to się kurwa zgrywa. Chyba się zgrywa, co? No. Dobra. Tak to trzeba naciągnąć kółko. I to. Tak jakby dwa naraz. I złapać teraz. By się przydało to. Mhm. I to samo tu. Myślę, że będzie już ok w, te, w taki sposób. Tu jest naciągnięty łańcuch, naciągnięty. Ten też bok naciągnięty, tak, a reszta to napinacze już robią. No witam na drugi dzień. Bo wczoraj mi padła kamera. Poskładane jak widać. No i co, odpaliliśmy motor, wszystko jest... Poklepały te szklanki chwilę, nie powiem, no bo musiały się napełnić. Ale chyba robota chyba jest ok, bo jest na razie cisza. A teraz wywalamy olej. O, tu sobie ścieka, bo był próbnie zalany minerał, także że może pomoże. Jak wiemy, minerał do bębki jest trochę słaby. Tak więc jeszcze zmiana oleju. Jakiś taki ze średniej półeczki. Tam dziesiątka, nie będę kombinował z piątką, bo to nie wiadomo jaki przebieg. No i da się to zrobić, jak widać, bez blokad, na oko. To były moje blokady. O, ta blokada była wału. Jak wiemy, tam jest taka dziura w bloku, w kole zamachowym, to trzeba zablokować. No i wałki, jak widzieliście, na to blokowaliśmy. Fura odpaliła, chodzi, nic się nie dzieje. Jest ok. Także pozdro.